W dzisiejszym odcinku śmiesznostka z matury. Przeczytałem, stwierdzam, że przepiszę z karty wzorów. Chodzi o przepisanie dokładnie tego tutaj. No bo jest tu napisane jakiś generator prądu przemiennego, chuj wie co to jest, ale na karcie wzorów jest prądnica, może to samo. Nie? Trzeba sobie jakoś radzić. No, no i se tam wezmę, rozpiszę ten wzór, jakaś tam S E M, napięcie skuteczne, what the fuck. Pamiętam, że S E M się w woltach wyraża, więc może to, to jest tu maksymalne. Może. Tak se strzelę. O, ale lagi. Yy, ilość zwojów, tam coś tam, s, omega, sinus, jakiś pierdółek. Tu jest max napisane. Yy, w danych jest częstotliwość. We wzorze nie ma częstotliwości. Masakra, smuteczek, nie pozostało nic, tylko się napierdolić. Ewentualnie spojrzeć jeszcze raz na yy, kartę wzorów. Może coś tam się znajdzie. Znalazło się, zrobiłem wiekopomne odkrycie. Co się mianowicie znalazło? Otóż, że to się znalazło, że omega to jest dwa pi przez t. No, okresu nie ma w danych, ale... Yy, ryj zasłania. Ale to, czyli z tego wynika, że okres jest odwrotnością częstotliwości. Właściwie tu mam jeden przez t, prawda? dwa pi razy jeden przez t, czyli mogę sobie tu napisać dwa pi f. See? Tutaj tak może dla co ciemniejszych stworów przypomnę, że jak coś jest sinusoidalnie zmienne, to w czasie zmienia się o tak. Ten wzór daje wartość maksymalną, gdy sinus przybierze wartość jeden, czyli tu mamy maksymalne wartości. I to jest nasz... O, cycki wyszły. I to jest nasze... <laughs> um, trochę mnie te cycki rozproszyły. Napięcie maksymalne. A skuteczne to się po prostu dzieje przez pierwiastek z dwóch. Jakie tam czary, nieważne skąd to się bierze, po prostu one są powiązane. Wartość skuteczna i maksymalna współczynnikiem stałym i, i tyle. Więc no.
I se szukam czego tam? Wartości skutecznej. No wartość skuteczna to jest maksymalna przez pierwiastek z dwóch. Jak komuś bardzo zależy, można sobie to napisać. Nie trzeba, można w sumie analizować samą wartość maksymalną, ale żeby było idealnie, mega ściśle. No i oczywiście patrzę, patrzę, zauważam, że omegę mogę rozpisać. dwa pi f, pierwiastek z dwóch. To wszystko jest w tym układzie zbitką stałych. Ilość tam zwojów tej prądnicy czy czegoś, pole magnetyczne, w którym jest umieszczona, pole przekroju poprzecznego takiego jednego zwoja. Jedyne co się zmienia, to częstotliwość obrotów, nie? Więc mogę sobie napisać, że U skuteczne to jest jakaś tam stała, nie wnikam już w jej strukturę, razy częstotliwość. Ale tak, żeby nie było, ta stała to to. No. No i już widać, że napięcie skuteczne jest wprost proporcjonalne do częstotliwości. To znaczy, że ich iloraz jest wielkością stałą. Ta matematyka. Dosyć prosta. Mogę sobie napisać U skuteczne jeden przez F jeden to jest stałe. To będzie U dwa przez F dwa. To? To tak w ogóle to, to widać, jak są wprost proporcjonalne, to jeśli na przykład jedno wzrośnie dwa razy, drugie też wzrośnie dwa razy, nie? Tutaj częstotliwość wzrasta o, mm, o dwadzieścia procent. Więc napięcie też powinno wzrosnąć dwadzieścia procent. dziesięć procent z tego to jest dwadzieścia cztery wolty, dwadzieścia procent z tego to było czterdzieści osiem voltów, dwieście czterdzieści dwa, czterdzieści osiem, dwieście osiemdziesiąt osiem, więc w ogóle bez jakichkolwiek obliczeń można to ogarnąć. Obliczenia robię dla... żeby filmik był dłuższy, kurwa ma. Na krzyż, tak. Pierdoły, pierdoły. Zapisuję sobie tutaj, jakby to było zadanie za dwa punkty, czy coś takiego, to by pewnie było po prostu weź uzasadnij. A za jeden punkt to wybierz właściwą odpowiedź. No ale jakby było uzasadnij, to oczekiwaliby, że te obliczenia by były, więc je pokażę, żeby nie było. No, drugi raz na maturze takie samo się nie trafi. W stylu A B C D, więc jeśli potrafisz coś podobnego, to pewnie będzie z uzasadnieniem i będzie, będą wymagane te obliczenia i pokazanie, że to jest proporcjonalne i tam bla bla bla. F dwa jest sześćdziesiąt herców przez pięćdziesiąt herców. Wklepuję to do kalkulatora, czyli dwieście czterdzieści razy sześć piątych i wychodzi dwieście osiemdziesiąt osiem voltów. Czyli... Ała, fuck shit, damn, jebane kable. Yy, odpowiedź B.